Dom nad rzeką. Nad rzeką stał dom, drewniany, przekrzywiony, o oknach tak matowych, że przypominały martwe oczy. Był stary, jak sama woda, w którą spoglądał od wieków. Ludzie z pobliskiej wsi omijali go szerokim łukiem. Dzieci straszono opowieściami, że jeśli zajrzą do środka, zobaczą w lustrze własne odbicie, ale straszne o wiele lat. Mówiono też, że w nocy na piętrze pojawia się żółte światło, choć dom od dawna był pusty. Marta, studentka historii, usłyszała te plotki przypadkiem podczas wyjazdu badawczego. Była sceptyczna, wierzyła w fakty, w dokumenty, w ślady przyszłości, duchy, legendy. To tylko bajki dla przestraszonych wieśniaków. A jednak, gdy wieczorem przechadzała się brzegiem rzeki, dostrzegła w ciemności jasną plamę na piętrze opuszczonego domu. Światło żółte, drżące, jak od starej lampy naftowej. Marta postanowiła sprawdzić wszystko sama. Weszła do środka, choć drzwi z trudem ustąpiały, trzeszcząc, jakby sprzeciwiały się jej obecności. Wnętrze było pełne wilgoci, ściany porośnięte pleśnią, a podłoga uginała się pod jej stopami. Wyjęła latarkę. Światło rozjaśniło mrok, odsłaniając zniszczone meble, stary zegar z zatrzymałymi już wskazówkami i pajęczynę w rogach. Cisza była tak gęsta, że każdy krok brzmiał jak krzyk. W pierwszej chwili Marta usłyszała plusk wody. Zamarła. Dom stał nad rzeką, ale dźwięk nie dochodził z zewnątrz. Brzmiał tak, jakby ktoś mokry, ociekający przeszedł właśnie przez korytarz. Latarka zadrżała w jej dłoni. W świetle dostrzega ślady, mokre odciski bosych stóp prowadzące na piętro. Z bijącym mocno sercem weszła po skrzypiących schodach. Tam, w największym pokoju, zobaczyła to. Na stole stała lampa naftowa, płonąca jasnym, żółtym światłem, a obok niej siedział mężczyzna.
Był stary siwy, w ubraniu mokrym od wody. Jego skóra miała barwę rozkładu, a z włosów spływały krople, które nie znikały i nie dotykały podłogi. Spojrzał na Martę pustymi oczami i wyszeptał: Wróciłaś nareszcie. Marta chciała krzyknąć, ale głos uwięzł jej w gardle. W samej chwili płomień lampy zgasł. Pokój pogrążył się w mroku, a kiedy znów włączyła latarkę, był pusty. Nie było ani lampy, ani mężczyzny, ani mokrych śladów. Tylko jedno się zmieniło. W rogu pokoju, na zabrudzonej ścianie, wisiało teraz lustro. Marta podeszła bliżej i zamarła. W odbiciu widziała siebie, ale straszną, zmęczoną, mokre włosy spływały jej po ramionach, a w oczach czaiła się pustka, która przed chwilą ją spotkała. I wtedy zrozumiała, dlaczego wszyscy omijają dom nad rzeką, bo kto wejdzie do środka,
Zostawia tam swoją przyszłość.